Witam bardzo serdecznie, z tej strony Yamek. Chciałbym wam dzisiaj pokazać, że wyszły nowe skrzydła na Norma. Chciałbym wam pokazać skrzydełka. One się nazywają skrzydła wróżki. Skrzynia z kostiumem wróżki. Bardzo spoko opcja. Skrzydełka lecą oczywiście z koła z fortuny, no jakby można było. Tak się prezentują te skrzydła po założeniu. Ładne, ładne, ładne. Chciałbym wam pokazać, że te skrzydła są bardzo, bardzo OP. Tutaj jest na slot na nie. Powodują, że żywioł wzrasta o 5. Odpaliłem sobie specjalnie dopek wróżki po to, żeby pokazać, że mam 85 żywiołu na światło. A po dopku jest 115. 115%, tyle wcześniej nie można było mieć, maksymalnie można było mieć 110. Teraz można tymi skrzydłami mieć 115. Dodatkowo dół też jest bardzo ciekawy, bo daje 3% obrony oraz 3% siły ataku. Dodatkowo kostium góra jest bardzo ładna, ale mało co dawała. 400 many oraz 2 żywiołu światła, danego żywiołu po prostu w tym wypadku światła. To zmieniłem sobie wygląd na nakrycie głowy do kostiumu wróżki, a efekt jest czapki Renifera, czyli 4 ataku i 4 defa, co łącznie daje 7 na 7 ekstra z samego dołu. I mamy, jak mamy cały zestaw, mamy jeszcze dodatkowo 2 speeda, więc nic nie tracę. No nie mam jedynie tych defów, ale mam 7 na 7 na 7 ataku i defa ekstra. Do tego mam na moby 5% wróżki, co jest mega, mega w porządku. No i świetnie wyglądają, no, nie ukrywam. Znacznie bardziej mi się podobają niż te pierwsze skrzydła. Cały kostium jest ogólnie spoko. Tylko coś jest zrąbane, bo teraz dopiero zauważyłem. O, patrzcie, dobra. Teraz dopiero mam cały, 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 cały wygląd prawidłowy, czyli czapka Renifera nie jest widoczna, tylko ten kostium prawidłowy. Super, polecam bardzo. Na chwilę obecną nie ma żadnego na bazarze. Mi udało się kupić cały zestaw za 500 kk. Jest to bardzo drogo. Na pewno skrzydła wróżki jest. Są skrzydła wróżki, masz coś do mnie za 500 kk. Tylko że ja kupiłem też cały zestaw od kolegi, więc jest naprawdę spoko, polecam. Zestaw kostiumu, o, kostiumu wróżki 500 kk, 749. Tutaj są takie zestawy.
A, zestaw kostiumowy wróżki. Tak, tu są same kostiumy. Góra, dół oraz skrzydła wróżki są też za 500, czyli tutaj łącznie jakby chciał kupić z bazaru, to jest miliard, więc strasznie drogo. Ale one utrzymają cenę, bo naprawdę są spoko i lecą z głównej z koła, więc będą drogie te skrzydła, ale polecam. Z czasem, jeżeli stanieją, to polecam każdemu kupić sobie te skrzydła i kostium, szczególnie dół też jest bardzo spoko. Można górę też dokupić, no choć i tak zapewne większość z Was będzie kupowało to w zestawie, więc polecam zmienić na wygląd tej czapki, bo czapka jest bardzo ładna, ale bardzo ciulowy efekt ma. 400 many i 2 elementu, dlatego ja polecam czapkę Renifera 4x4. Także to wszystko, dzięki za uwagę. No to do zobaczyska. Trzymajcie się, hej.